Hobby zawodników Honoris i hobby Frenda to strzelanie i eliminowanie, kasowanie rywali. Mamy właśnie okazję porozmawiać z Frendem, snajperem ekipy Honoris. Wskakujemy do rozmowy z Sebastianem. Cześć, dobry wieczór. Dobry wieczór? No w sumie to tak, siema, cześć.
Siemka.
Siema.
Fajne było to spotkanie, chyba dla was też, bo taka intensyfikacja i ilość tych zagrań klaczowych, gdzie trzeba było naprawdę długo poczekać na rezultat rundy, a potem wybuchnąć radością, jak chociażby w sytuacji Mauza na koniec Inferno. Dla was, dla zawodników to chyba też jest taka bardzo fajna okazja do tego, żeby przeżywać spotkanie.
No jasne, że tak. Tak jakby dla widza to jest na pewno fajne, dla nas też i każdy coś sobie może w CV dorzucić, nie?
Jasne. A jeżeli chodzi o sam start spotkania, co wy mieliście zapisane, jeżeli chodzi o Illuminar Gaming? Z jakim nastawieniem, z jaką głową wchodziliście do tego spotkania? Bo nam wszystkim i może też wam wydawało się, że to powinien być łatwy mecz, a chyba tak nie było.
W sumie to tak. Wydaje mi się, tak jakby nie mieliśmy nic przygotowanego pod Illuminar, graliśmy swoje. Trochę tam różnych rzeczy się działo, mniejsza, ale wygraliśmy i to się liczy najbardziej, nie?
Tak jest.
Powiedz mi, Sebastian, bo mnie tak ciekawi, poza samym meczem, nie będę tutaj pytać konkretnie o tę serię Best of Three, bardziej mnie ciekawi ten ostatni tydzień, dwa w Honoris, bo mieliście najpierw Lana, na którym oczywiście nie poszło tak, jak na pewno sobie to wszystko wymarzyliście, później bootcamp i powiedz, ty jako młody zawodnik, który też po raz pierwszy doświadczał w sumie takich rzeczy, czy to coś zmieniło a propos tego, jak to wygląda teraz u ciebie z grą, jakiś większy spokój, jakieś inne aspekty to rozwinęło, jak ty na to patrzysz?
No nie. Wydaje mi się, że to jest kwestia nabierania doświadczenia, tak jakby z każdym wyjazdem, z każdym lanem, z każdym bootcampem ciągle nabieram doświadczenia i to ułatwia mi po prostu na przykład następny wyjazd. A co do tego, tak, ostatnie 2-3 tygodnie były mega intensywne i cały czas jakiś LAN, bootcamp, sesja i w domu tak naprawdę byłem przez 3-4 dni pomiędzy.
Ale odpocząłeś coś po drodze chociaż? Jeszcze nie?
Właśnie nie.
Okej.
Jeszcze nie.
Praca, praca, panowie.
Praca, praca.
No ja bym zapytał, jeszcze wrócił do pierwszej mapy, bo na Inferno oglądaliśmy was akurat bardzo często. Co wam sprawiało największe problemy po tej stronie atakującej? Bo Illuminar jednak w defensywie postawiło wam takie dosyć trudne warunki.
Ciężko mi stwierdzić, tak naprawdę my tej mapy nie gramy jakoś za często, tak jakby nie trenujemy jej, więc wydaje mi się, że to zgranie i takie przygotowane rzeczy, które wiadomo, że wyjdą. Ale jak już później siadło, to wygrywaliśmy i poszło z górki, nie?
Jeszcze na koniec.
W dogrywka 2-1.
No tak, już w tej dogrywce wyszło, chociaż Illuminar bardzo, bardzo agresywnie, odważnie do tej defensywy podeszło. Ja jeszcze na koniec zapytam ciebie po prostu, jako frenda zawodnika, jak ty widzisz swój rozwój na przestrzeni ostatnich miesięcy? Poznawaliśmy cię w Polskiej Lidze Sportowej jeszcze w barwach Pompy, tam agresywnie, tam odważnie, tam zmieniałeś często oblicze całej połowy albo i meczu. Natomiast przejście do Honoris, jak dużo zostało z tego starego Frenda, a jak bardzo może naprostowali cię zawodnicy ekipy Honoris, jeżeli chodzi o właśnie takie zgranie drużynowe I to, żeby cię jak najlepiej wkomponować w skład?
Wydaje mi się, że starego Frenda został cały stary Frend, ale jeszcze muszę troszeczkę tutaj namieszać w zespole i ułożyć dużo rzeczy.
Okej, twardą ręką, twardą ręką.
Czy generał pozwoli? Czy generał pozwoli w ogóle na to?
No właśnie, czy gwardia pozwoli?
Zobaczymy, czy generał pozwoli. Kto to wie.
No to idź, rozmawiaj, rozmawiaj, bo jak szybko zaczniesz, to może coś z tego będzie.
No trzeba teraz, bo generał w dobrym humorze akurat po takiej mapie, także to jest chyba najlepszy moment, żeby spróbować.
No właśnie, tak. Dzisiaj, tak, po tym Inferno humorek dopisuje, także wracaj na TS-a i rozmawiaj. Walcz o swoje i walczcie razem jako drużyna. Panowie, jakieś jeszcze szybkie pytanko do Frenda? Mamy jeszcze możliwość przepytać Sebastiana o coś.
Nie, nie, nie. Musimy Sebastianowi dać odpocząć, bo jeżeli tak wyglądały ostatnie 3 tygodnie, to nie ma co zamęczać już chyba dłużej w tym momencie po prostu.
To ja jeszcze szybciutko, jeszcze szybciutko, tak twoim okiem, jeżeli chodzi o rozwój Honoris i formę na polskie drużyny w polskich turniejach, rozgrywkach.
No.
Jak ty to widzisz, jeżeli chodzi o to, że świetnie gracie w Polsce, ale w Europie jeszcze trochę tych wyników brakowało? Czy to była kwestia po prostu tego, że troszkę pecha się wdarło w tych meczach europejskich, że gdzieś w tych kwalifikacjach i różnych cupach nie przechodziliście dalej? Czy może jednak macie w tym momencie coś takiego, że super wam się gra na Polskę, a na Europę niekoniecznie możecie to jeszcze przekuć i nie wiecie na przykład dlaczego?
Ciężko powiedzieć. O,
Wow.
Dzień dobry.
Ale transformacja!
<laughs> kto tutaj przyjechał? <laughs>
Tutaj chyba będą negocjacje o ten styl <laughs> w zespole.
<laughs> No, coś tam będzie.
No to uważaj, co mówisz teraz.
Okej, przepraszam. Jestem już spokojny. Dobra, w każdym razie wydaje mi się, że na początku, jeżeli graliśmy te kwalifikacje i wszystkie rzeczy, troszeczkę brakowało. Nie wiem czego, w sumie nie doszliśmy do tego. Ale jeżeli chodzi o te ostatnie mecze na europejskie teamki, to przede wszystkim była choroba, bo przyjechaliśmy na bootcamp i akurat choroba dojechała trójkę z nas i było ciężko.
Okej. No to w sumie troszeczkę podobny case co Izako Boars w tamtym sezonie, gdzie też pochorowali się na bootcampie, ale mam nadzieję, że szybko z tego wyszliście, przepracowaliście ten bootcamp tak jak należy. No i to było widać chociażby dzisiaj.
Tak jest.
Pogratuluj całemu zespołowi od nas. Dzięki, Sebastian, za rozmowę.
Jasne, dzięki.